Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej krótkiej recenzji słuchawek realme Buds Air 6 Pro. Budsy Air 6 Pro od Realme, czyli słuchawki właściwie najnowsze od tego producenta. Ja dostałem jakieś 2 miesiące temu, tak więc już trochę stosunkowo długo się nim przyglądam. Oczywiście dziękuję bardzo Realme za to, że pozwoliło mi przez właściwie taki czas sobie testować. I powiem Wam szczerze, że z dwóch powodów dobrze, że mogę zrobić ten materiał już po dwóch, właściwie dopiero po 2 miesiącach, a nie wcześniej, bo przede wszystkim oczywiście mogłem je dłużej potestować, dłużej się nimi, że tak powiem, pocieszyć, bo naprawdę powiem Wam szczerze, że to a przez akurat te 2 miesiące były typowo moje takie słuchawki daily. Ja akurat zrezygnowałem akurat też z FreeBudsów trójek od Huawei'a, czyli właściwie dokładnie Huawei FreeBuds Pro 3, bo rzeczywiście tamte to były do tej pory moje takie daily jeszcze przed 2 miesiącami. Natomiast szczerze powiedziawszy też jestem zaskoczony, ale po prostu lekko przerzuciłem się ze słuchawek, które kosztują tam 800-900 zł na słuchawki, które, i to też właśnie jest ten drugi powód, dlaczego dobrze, że robię ten materiał po 2 miesiącach, bo mogę powiedzieć, że naprawdę ich cena fajnie spadła z ponad 500 zł na dokładnie 399. Tak więc szczerze powiedziawszy, tutaj jeśli chodzi o takie powiedzmy porównanie, a właściwie kompromis ceny do jakości, jest naprawdę świetnie. Tak więc to są właściwie te dwa powody, z których się cieszę, że po prostu te słuchawki mogę już dla Was zrecenzować po dłuższym czasie, no bo rzeczywiście jednak zdecydowanie no, czym dłużej testuję, tym więcej mogę o sprzęcie powiedzieć. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o nie, jeśli chodzi o ich budowę, to tutaj jeżeli chodzi akurat o konstrukcję, bardzo taka klasyczna jak w przypadku większości TWS-ów z tej kategorii. Powiem Wam szczerze, słuchawki naprawdę są lekkie, bardzo dobrze leżą w uszach. Trzeba pamiętać, że są to słuchawki dokanałowe, tak więc mamy tutaj te gumki. Oczywiście w zestawie też mamy kilka wymiennych w różnych rozmiarach, tak więc możemy sobie podpasować pod swój rozmiar ucha, pod swój rozmiar właściwie kanału i tak dalej. Natomiast powiem szczerze, że to są słuchawki, które o dziwo w moim przypadku świetnie w uszach leżą. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o różne inne słuchawki dokanałowe, czasami jest ten problem, że po prostu, nie wiem, po 10-20 minutach one już sobie wyślizgują się, wypadają, bo nie do końca dobrze leżą. Natomiast te naprawdę leżą świetnie. Tutaj konstrukcyjnie one są naprawdę bardzo dobrze zaprojektowane i rzeczywiście nawet w przypadku moich uszu, gdzie po prostu niekiedy te słuchawki właśnie tego typu, czyli dokanałowe, po prostu po jakimś czasie sobie, nie wiem, po 20-30 minutach wypadają, to te naprawdę nawet po 2-3 godzinach świetnie się trzymają i poprawiać ich właściwie za bardzo nie musiałem. Tak więc super sprawa, ergonomia tutaj stoi na najwyższym poziomie, no i właściwie jakość wykonania również. Są to oczywiście słuchawki plastikowe, ale generalnie to jest taki ten plastik, wydaje mi się, tej wyższej jakości, bo po prostu nawet po tych 2 miesiącach, jeżeli chodzi o białą wersję kolorystyczną, nie zauważyłem tutaj żadnych jakichś takich mikropęknięć, ani na przykład też tym bardziej jakichś tam zarysowań czy czegokolwiek. Tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, super sprawa. I oczywiście do tych słuchawek dostajemy także etui, case'a ładującego i tutaj właśnie dzięki niemu możemy osiągnąć czas, jaki deklaruje producent, czyli do 40 godzin, czyli naprawdę świetny czas jak na TWS-y w tej półce cenowej szczególnie.
Ja Wam powiem tak, no nie do końca jestem w stanie Wam powiedzieć, czy to jest rzeczywiście dokładnie 40 godzin, no bo przez cały czas musiałbym słuchać właściwie przez no, dwie doby niemalże słuchawek tutaj, właściwie muzyki z tych słuchawek i dopiero musiałbym to jakoś dokładniej sprawdzić. Natomiast ja Wam powiem szczerze, że na spokojnie te słuchawki mi starczały przez te 2 miesiące na około tydzień, kiedy po 4-3 godzinki sobie słuchałem muzyki w ciągu dnia. Tak więc naprawdę, jeżeli chodzi o czas pracy, jest tutaj bardzo, bardzo dobrze i to trzeba pochwalić. Konkurencja w tej cenie, szczerze powiedziawszy, osiąga gdzieś tam jakieś czasy do 30 godzin, tak więc tutaj ten wynik do 40 jest jak najbardziej świetnym wynikiem i szczerze powiedziawszy, no muszę go potwierdzić, bo jednak kiedy właśnie słuchałem z tych słuchawek muzyki przez kilka godzin dziennie, no to no średnio co tydzień po prostu je ładowałem, a ładują się szybko, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, super sprawa, jeżeli na przykład chcielibyście wziąć je na jakiś wyjazd dłuższy i tak dalej, to na tydzień jak najbardziej macie zapas baterii i zapas muzyki, jeśli chodzi o ten sprzęt. No i druga sprawa, przede wszystkim jakość dźwięku. Ja Wam powiem szczerze, że naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że te słuchawki będą grały na tyle dobrze i rzeczywiście będę mógł traktować je jako swoje daily, bo nieraz po prostu jest tak, że testuję słuchawki 2 tygodnie i mi wystarczy, bo po prostu jakość dźwięku jest taka, powiedzmy sobie. Natomiast w tym przypadku przez 2 miesiące, bite 2 miesiące korzystam z tych słuchawek i tutaj Wam powiem szczerze, że naprawdę jakość dźwięku jest świetna. Przede wszystkim słuchawki są głośne, na tyle głośne, że ja szczerze powiedziawszy słucham maksymalnie ich na poziomie do 80%, bo więcej to już jest po prostu dla mnie za dużo, a uwierzcie mi, lubię słuchać muzyki na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o głośność. No i z drugiej strony przede wszystkim jakość dźwięku. Oczywiście mamy tutaj certyfikat Hi-Res Audio, mamy LDAC i tak dalej. Akurat w moim przypadku iPhone 15 Pro Max tego nie obsługuje, ale mimo wszystko słuchałem dźwięku tutaj, jeżeli chodzi o Samsunga właśnie Galaxy S24 czy inne jakieś tam testówki. Nie było żadnego problemu, jakość dźwięku na wszystkich tych urządzeniach jest świetna i to moim zdaniem jest również duży, duży plus. No i rzecz jasna słuchawki współpracują czy to z Androidem, czy z iOS-em i mam jeszcze dodatkowo aplikację Realme Link, dzięki której będziemy mogli sobie tamten dźwięk dostroić, albo sobie po prostu możemy manualnie ustawiać, jak ma działać aktywna redukcja szumów, bo oczywiście rzecz jasna ANC tutaj jest i ono jest również świetne, bo po prostu bardzo, bardzo dobrze ten dźwięk tutaj z otoczenia nam izoluje. Ale przede wszystkim ja bym tutaj chciał się skupić na dźwięku. Powiem Wam szczerze, że naprawdę jest on turbo mocny. Rzeczywiście basy są tutaj bardzo, bardzo fajne. Muszę Wam powiedzieć, że ten dźwięk jest taki naprawdę dynamiczny, soczysty. Tutaj właściwie ja tutaj się jakoś tak za bardzo nie mogę do tego doczepić, a testowałem słuchawki naprawdę z dużo wyższych półek cenowych, typu za 1000, 1500 nawet złotych. I ja Wam powiem, że tutaj nawet jeżeli chodzi o takie słuchawki typowo pro za około tysiaka, dużej różnicy nie ma. Naprawdę Realme tutaj zrobiło świetną robotę, bo te słuchawki po prostu grają kapitalnie. Moim zdaniem, no szczerze powiedziawszy, w półce cenowej do 400 zł raczej dla nich konkurencji nie widzę. Przede wszystkim bardzo podoba mi się technologia od Realme, czyli dynamicznego wzmocnienia basu, czyli powiedzmy no to takie ala AI ten bas nam tutaj dostosowuje i to jest zrobione automatycznie, bardzo fajna sprawa. Mamy oczywiście tutaj też technologię dźwięku przestrzennego 360 stopni, tak więc rzeczywiście no, ten dźwięk po prostu brzmi trochę inaczej niż w przypadku takich podstawowych słuchawek, bo rzeczywiście on jest taki no, rzeczywiście przestrzenny, czyli słychać właściwie różnego rodzaju jego detale, właściwie tak jakby one były na przykład albo bliżej, albo dalej nas. To jest świetna sprawa. No i na dobrą sprawę, generalnie no dźwięk jest po prostu super. Ja na przykład lubię taki mocniejszy, ale jednak naturalny bas i tutaj go po prostu dostaję. Tak więc szczerze powiedziawszy, no w tej cenie wydaje mi się, że naprawdę ciężko będzie znaleźć jakąś sensowną konkurencję dla nich, no bo nawet ja testując Huawei FreeBuds 6i, które kosztują właściwie tyle samo, no to tam mogę powiedzieć, że tamten dźwięk no nie dorównuje po prostu dźwiękowi tutaj z Realme. I to mówię zdecydowanie, tam po prostu dla mnie bas po prostu w porównaniu do tych słuchawek leży i tak dalej, tak więc ja zdecydowanie wybrałbym dla siebie te słuchawki. I jeszcze porównywałem je do Motorola Buds Plusów, tam mamy dźwięk nawet sygnowany od firmy Bose. No i powiem szczerze, że tam jest podobnie, ale tamte słuchawki są już droższe, tak więc też to nie jest takie super identyczne i równe porównanie. Natomiast póki co, szczerze powiedziawszy, jedynie ewentualnie w podobnej cenie widzę dla nich na przykład alternatywę w postaci tych słuchawek od Motorola. Natomiast no one są droższe, tak jak wcześniej wspomniałem, tak więc no do 400 raczej wydaje mi się, że są to po prostu najlepsze moim zdaniem słuchawki. No i generalnie oczywiście mamy tam różne technologie typu właśnie super niskie opóźnienie. Ja za bardzo gamerem nie jestem, jeżeli chodzi o urządzenia mobilne, to tego też za bardzo też nie sprawdzałem. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, powiem Wam szczerze, że naprawdę ten dźwięk tutaj dał mi na tyle dużo, że z tych słuchawek na spokojnie korzystałem przez 2 miesiące i powiem Wam szczerze, że naprawdę jest on świetny. Tak więc no jeśli szukacie najprościej w świecie słuchawek do 400 zł i mają być to TWS-y, oczywiście to kanałowe z ANC, z certyfikatem Hi-Res Audio i tak dalej, no to wydaje mi się, że to jest to właściwie moim zdaniem najlepszy wybór, a tak mówiąc obiektywnie, no to chyba praktycznie najlepszy wybór, bo no do tej pory w tej półce cenowej lepszych słuchawek póki co po prostu ja, jeżeli chodzi o moje testowanie, nie miałem, tak więc jak najbardziej mogę je Wam polecić. No i rzeczywiście raz jeszcze powiem, słuchawki moim zdaniem są po prostu świetne i mówię to bez żadnego, nie wiem, sponsorowania i tak dalej. Totalnie jest to moja indywidualna, prywatna recenzja, tak więc jeśli chodzi o to, naprawdę jest genialnie, rzeczywiście słuchawki moim zdaniem są warte polecenia i ja mogę to teraz z czystym sercem również powiedzieć, czyli po prostu polecić Wam te słuchawki, bo rzeczywiście jeżeli chodzi o cenę i jakość, tutaj jest po prostu genialnie. Tyle jeśli chodzi o ten materiał, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście śmiało piszcie w komentarzu. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.